Bo Ty, Panie, każesz świecić mojej pochodni. Boże mój, oświecasz moje ciemności. Oświecasz moje ciemności.
O, ty już skończyłeś?
Tak, właśnie teraz. Zaraz jak poszłaś, przyszła Ola i szybko się uwinęliśmy.
O, to fajnie. Ja nie mogłam znaleźć scyzoryka i... No, nieważne.
Idę teraz zadzwonić do mamy, wiesz, a znalezienie sygnału zajmie trochę czasu.
No dobra.
<laughs> Przepraszam. To trwa już dłuższy czas. Jestem szczęśliwy. Jestem naprawdę szczęśliwy. Więc proszę cię tylko, żebyś zrozumiała mnie. Pogodziła się z tym, że to już nie miało przyszłości. Że po prostu nie mieliśmy sobie dać więcej szansy, bo to był koniec, rozumiesz?
No, no. Muszę przyznać, że pismaki mają fantazję.
Mhm. <laughs> Krwiożercze.
Piorun w piorun, piorun. I co ja powiedziałem? Hm?